Elo widzowie, dzisiaj jest odcinek, nie? Tylko że no późno jest, no bo nie miałem trochę czasu. Walczę sobie z kolegą, po prostu dzisiaj odcinek taki, że sobie po prostu walczymy. Więc no zaczynamy odcinek. Muzyka jeszcze w tle leci. Jeśli chcecie takie odcinki jeszcze z muzą, to napiszcie tam w komentarzach. Kurde. No. Dobra, Serge jest za słaby. Jakby to ten kolega nie jest za dobry, ale Serge się z nim nie popisał. Dobra, biorę inną postać. Squeak, Ruffs. Ja wiem, Mortis nie. Low? O kurde, nie wiem. Nie wiem, Griff? Nie wiem, no ja się boję, to nie, dobra, ja wiem, dobra. Ten odcinek będzie chyba bez sensu, dobra. Dobra, biorę to. Okej, zaczynamy. On jakby co jest koło mnie. No kurde, co jest? Co jest? Ej, poczekaj. Fabian, bo mi się w ogóle zaczął brawl.
Ej, ty mnie bijesz.
Jak cię bije?
Zabijesz mnie.
Co się stało?
Ty mnie zabiłeś.
Aha, dobra, dobra, nie wiem. Jeszcze raz. Coś się zepsuło.
Właśnie to się zabiłem.
Ile trwa odcinek? Minutę, dobra.
Właśnie się zabiłem.
Będzie z 6-minutowy, 7, nie wiem.
Nie, 10 mam może.
Ja nie wiem, bo się cicho.
Dobra.
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcecie tą muzę, czy jakąś inną, nie wiem. W ogóle, czy chcecie jakąś muzykę w tle. Myślę, że jest fajna.
Uff. Byś mnie zabił.
Jezu, bo... Nie, ty byś mnie zabił.
Nie, ty mnie byś zabił.
Jest. Co się tu dzieje? Mam jeszcze taką w ogóle emotkę do peny, nie wiedziałem.
A! Prawie byś mnie zabił.
Dobra, cicho, cicho. Dobra, leczy się. O kurde. Co jest?
Teraz
Jak ja nie nagrywam, nie? To ja z nim ciągle wygrywam, nie? A jak, dobra. No jak, dobra.
Koltem mi dobrze idzie.
Weź Shelly, ja biorę Shelly i każdy...
Nie, nie.
Dobra, to ja wezmę Colta.
Nie ja.
No ja też biorę, no przecież co ty, człowieku?
Ale ty masz tego fajnego skina.
No i mnie to nie interesuje. No nie, przychodzi ten. Jakby co, tu są te skrzyki, no bo przyszedł brat mojego kolegi, no.
Aha.
A wiesz, przecież to jest mały dzidzio, więc... O, idzie. Dobra, nic nie mówiłem. Ile już trwa odcinek? Kurde, nie mogę sprawdzić. Dobra, to jak skończę rundę.
Ty pajacie.
No kurde, to jest taki noob, nie? A jak nagrywam, to mi tak słabo z nim idzie, że ja...
Ty nubu.
Zaraz zobaczymy, kto jest noobie.
No na pewno. Ja cię zaraz zabiję chyba.
No, zaraz ja ciebie. To kurde, co jest?
Mówiłem!
Dobra, bierzemy Shelly.
Dobra.
Ty bierzesz Shelly, ja biorę Shelly, bo to jest nienormalne, ja myślałam.
Jakby co, to ja mam to słabe konto, bo kupiłem sobie nowy telefon, jakby co.
Nie miał supercela, więc nie może sobie zrobić tego swojego. Więc proszę się nie śmiać, okej?
Nazywało się Legenda Fabian.
Dobra. Kurde, co jest? No. Lepiej się. Co to było? Co jest?
Hello.
Co jest? Dobra, teraz wygram. Możemy się za...
A wiecie, że ja, jakby co, to ja niedługo stworzę swój kanał Fabian Pro XD, więc wpadajcie, wbijajcie.
Wbijajcie, wbijajcie. Nie wiadomo kiedy, ale kiedyś tam, no nie wiem, nie, nawet może niedługo.
No. No bo nie mogę tak nagrywać, bo coś mi się...
Bo coś się zepsuło, coś się zepsuło.
No. Bym już by był ten kanał, ale się zepsuło.
Jello!
Nie!
Mówiłem, że wygram, nie?
Teraz Coltem ja gram.
Ja... Dobra, bierzemy teraz Bula.
Dobra.
Jest tylko teraz ja będę szukała. O, dobra, mam. Takie, dobra, takie.
Ja nie mam tego skina co on, ale mam też fajnego.
On nawet nie ma, wiecie kogo? On nawet nie ma Daryla, nie? Ale dobra.
Bo mam nowe konto, więc nie śmiejcie się.
No. Tu, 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 tu. Dobra.
Nie mówcie mi dlaczego mam tego bóla i mam nowe konto, bo chyba miałem 10 dni, więc...
O kurde, co jest? Co to było?
Elo!
Ej, dobra, od nowa, bo coś chyba źle poszło.
Ja jem mambę.
A, dobra.
Gościu.
Dobra, zaczynaj, potem się zjebamy odcinek, człowieku. Człowieku.
A ile już trwa odcinek, zobacz?
5 minut.
No to jeszcze 10, 5 minut może.
No, nie złapiesz mnie, ziom.
A ty nubu! Ty nubu! Co ty robisz?
No uciekam.
Bo się boisz?
No chodź. No mama nagrywa mi.
A na sałatkę owocową nie idziesz?
Nie chcę.
Zaraz, po odcinku.
Przepraszam, widzowie, mi tu mama do pokoju wbiła.
Do mojego chyba, gościu!
Dobra, to... No dobra, zostaw mnie.
Nie, bo przecież to jest bitwa, gościu.
Zostaw mnie, mówię.
Nie! Ty mnie zostaw!
Co to było? Przepraszam.
Chyba już wygrywam.
Przepraszam za krzyk, ale dobra, nieważne.
Teraz bierzemy Broka.
No kurde, ja nie umiem grać Brokiem, człowiek.
A ja umiem, bo
No to dobra, nią. Ja też nią nie umiem grać.
Jackie. A wiecie, że ja dzisiaj dobiłem Broka i mam 1400 pucharków?
O, tu. Jezu, ja już zaraz w gierce będę tańczył od tej muzy, nie?
No.
Dobra.
Za ile minut już jest?
Mam w ogóle jakąś fajną Jackie.
Jackie.
W gierce nie można.
Szybkie budki!
Szybkie but.
No nie, ty! Co ty robisz? Ja tutaj czekam.
Wiecie, jak to jest z mamami. Wbija ci do pokoju i elo. Jolo. Co się stało?
Co ty zrobiłeś?
Ty mnie przeciągnąłeś do portalu. Ale co się stało?
Elo! Wygrałem właśnie i teraz widzowie.
Ej, poczekaj. Teraz ja biorę tego El Primo, nie? I zobaczycie, co się stanie.
A ja? A jaki?
Ty obojętnie kogo, tylko takiego, co nie niszczy ściana, nie skacze.
A mogę Colta?
No tak. Tylko nie. Weź sobie na przykład Bula. Ból jest...
Ale ból też niszczy.
No, nie niszczy, tylko ultem niszczy. Dobra, biorę tego. I zobaczycie, co się teraz stanie. To będzie...
Idź, idź, Alek.
Chodź, Fabian, tutaj stanie, gdzie ja.
Dobra, a co robimy teraz?
No zobaczysz.
Wiem.
I no nie, patrzcie.
Co ty robisz?
Chodź teraz.
Uciekam!
No Fabian, chodź.
Dobra, idę.
Ty... No. No nie, no muszę plecami, poczekaj. Dobra. No jak?
Bitka!
Dobra, dobra. Nie zabij mnie, poczekaj, chyba mnie tą stroną.
Ja biorę
Od nowa. No od nowa, poczekaj, już wiem jak. Dobra, Rosę wybierz. Grajmy. Nie zachowuj się tak, człowieku.
Dobra. Ile?
Zaraz koniec odcinka.
2 minuty jeszcze, więc...
Ale dobra. No zaczynaj tę rundę.
Już!
Przepraszam za mojego kolegę, tylko że czasem jest jakimś nienormalnym człowiekiem, nie? Więc... Dobra, chodź. No i czemu to nie działa? Dobra, chodź. Dobra, no. No stań za mną. No czemu? No to przede mną. Czekaj. Czekaj. No przede mną. Przede mną stań. Idealnie przede mną. No przede mną, nie za mną!
No.
No przede mną! Czy ty nie wiesz, co to znaczy przede mną? Mam ci mówić, co to znaczy przede mną. No człowieku.
Byłem już!
No nie byłeś przede mną, tylko we mnie.
Ja wchodzę na chwilę do klubu.
Dobra, widzowie, pa, bo on jest nienormalny.
Nie!
Dobra, pa, widzowie.